Wszystko idzie śpiewająco, wszystko tutaj jest na medal. Niech nam inni głów nie mącą, bez szpitala żyć się nie da. Jasne sale, czyste ściany i opieka na bieżąco. Każdy chory wychuchany, wszystko idzie śpiewająco. Każdy chory wychuchany, wszystko idzie śpiewająco.
Ludzie! Ludzie, całe szczęście, że to nie było gorące, bo bym się poparzył. Mam nadzieję tylko, że to nie jest coś poważnego i że wystarczy może obwiązać tylko bandażem elastycznym.
Tak? A skąd wiesz, że noga nie jest złamana?
Jak pan wie, co panu jest, to niech pan się sam leczy.
Ja przepraszam, nie chciałem nikogo obrazić.
Ja się trzęsę ze złości, jak widzę, że mi pan tak płytko usypia chorych.
Gówno pan widzi! Niech pan lepiej idzie do okulisty, ja usypiam jak trzeba. Jak ktoś jest prywatnie, to zastrzykiem, a jak z NFZ-u, to śpiewam mu kołysankę. Czopki dwa, wsadzę ci je obydwa. Może się jednak uda pana jakoś uratować, tak?
Jakoś urato...
No, pod warunkiem, że komornik nie zaplombuje szpitala.
A na to bym nie liczył.
A?
Komornicy to szczuje, żadnej kasy nie umiem.
Uzdrowić Polskę, uwierz, jest warto. Często się na nią wnerwiasz i wściekasz, więc wstań i zarycz na całe gardło. Czy jest na sali lekarz? Więc wstań i zarycz na całe gardło. Czy jest na sali lekarz?